Sentino usunął disa Nitro. Mówi, że podjechał do niego jego dobry znajomy i sprzedał mu liścia. Kazał mu usunąć disa. Takiego typu zachowania powinno się tępić. Niedawno pokazywał, że trzeba wyjaśniać prawilniaków pozwami z dobrym adwokatem. A teraz nasyła na gościa dobrego znajomego, żeby sprzedał mu liścia. Nitrozyniak wychodzi na hipokrytę, który nasyła swoich znajomych na każdego, kto się pruje do niego. Takiego typu zachowania są skandaliczne i niedopuszczalne. Sentino może jest ciągle na odlocie, ale też ma swoje prawa, które gwarantuje mu Konstytucja Polska. Nikt nie ma prawa nasyłać kogoś na inną osobę, żeby sprzedała mu liścia, bo się pruł w internecie lub w realu.
Oj, dużo pytań dostaję, dlaczego diss Olejnika i Sentino na mnie został skasowany z YouTube'a. No to już Wam śpieszę z wytłumaczeniami. Mianowicie wczoraj podjechał do niego taki mój dobry znajomy. Sentino dostał liścia, no i musiał przy nim to skasować.
Do tego Nitro przyznaje się publicznie, że jego znajomy podjechał do Sentino i sprzedał mu liścia, nie mając żadnego problemu z tym. I w dalszej części wypowiedzi poinformował, że jak znowu się będzie pruł, to jego znajomy będzie przyjeżdżał i znowu dawał mu liścia, a Sentino będzie płakał. Dalej powiedział, że jak go nie przeprosi, to opublikuje film, jak dostaje liścia i płacze. To nie jest Bliski Wschód, gdzie takie praktyki są dopuszczalne.
No ale tak. I za każdym razem, kiedy teraz Sentino się będzie pruł, będzie do niego przyjeżdżał mój kolega, on będzie dostawał liścia, będzie płakał. I tak to będzie wyglądać, nie? No. Później może wam wrzucę filmik, jak dostaję liścia i jak płaczę. No chyba, że jeszcze mnie przeprosi, ma czas do 16.
Zachowanie Nitra jest bardzo słabe. Powinien zastanowić się nad sobą. Rock ostro o Wojtku Goli. Twierdzi, że Wojtek Gola nie ma nic sobą do zaoferowania i że nie widzi go jako twórcę internetowego, który sam swoją charyzmą byłby w stanie nagrać dobrego vloga na YouTubie. Mówi, że nie wie, czy Gola byłby w stanie samodzielnie funkcjonować w internecie.
Nie? Natomiast co ma Gola, to nie wiem. Ja nie mam zielonego pojęcia, co on ma do zaoferowania. Jakbym sobie miał pomyśleć, czy Gola byłby w stanie nagrać vloga, to nie widzę tego. Ja nie wiem, czy on jest w stanie funkcjonować samodzielnie jako osobowość internetowa.
Moim zdaniem Gola jest w jakimś stopniu NPC-tem, ale nie jest osobą, która ma zerową osobowość i charyzmę, jest w stanie istnieć jako samodzielna jednostka w internecie i być oglądanym, a także zbudować fanbase. Oj Wojtek nagrał nowy odcinek, który wypuścił 4 dni temu, kiedy nagrywam. Oj Wojtek przedstawia problem oszustw, jakie są wykonywane za pomocą modelów głosowych AI i smoothingu, który jest wykorzystywany do oszukiwania. Smoothing polega na podszywaniu się pod czyjś numer telefonu i często używaniu modelu głosowego AI do rozmowy z ofiarą. Rozmawiał z influencerami i sprawdzał, kto się połapie, że rozmawia z nim głos syntetyczny. Jeżeli influencer łyknął wszystko jak pelikan, to dawał go do listy pelikanów.
Media, jakie znacie, nie istnieją. Ten samochód nie istnieje. Te rowery nie istnieją.
A ja wcale nie jestem Oj Wojtek.
W ciągu ostatnich lat stało się dużo łatwiejsze klonowanie, kopiowanie głosu.
Babciu, potrzebowałbym tylko twoich danych z dowodu.
Pracownik przelał oszustom ponad 100 milionów złotych.
To są tak zwane deepfake'i.
No to masz już adres. Wrocław.
To naprawdę nie byłeś ty?
Dzwoni ktoś z twojego telefonu, z twojego numeru i używa twojego głosu.
Aktualnie świat nie jest dobrze przygotowany na zagrożenia, jakie może tworzyć sztuczna inteligencja. Współczesna technologia nie jest jeszcze na tyle zaawansowana, żeby nie dało się rozróżnić głosu prawdziwego od AI. Niestety starsze osoby mogą mieć duży problem z odróżnieniem tych głosów. Wiele osób w sile wieku też mogą tego nie rozróżnić podczas rozmowy telefonicznej. Film Oj Wojtka oceniam bardzo pozytywnie. Informuje społeczeństwo przed niebezpieczeństwem, jakie niesie ze sobą sztuczna inteligencja. Wykorzystywana w złych celach jest bardzo niebezpieczna, a w przyszłości może być nie do rozróżnienia od prawdziwego głosu człowieka. Oj Wojtek zapowiada, że 15 czerwca będzie gruby materiał na jego kanale. Oj Wojtek robi bardzo dobrą robotę i życzę mu, żeby jego kolejne projekty wyszły jak najlepiej. Rezi wypuścił nowy odcinek z serii Sabotażysta. Influ dzieli się na grupy, które muszą wykryć, kto jest w ich grupie sabotażystą. Po drodze muszą wykonywać wyzwania, które mogą dać im przewagę, albo karę, która utrudnia życie grupy. Odcinek jest spoko, polecam obejrzeć, Rezigiusz jest gitem.
Siema, z tej strony Rezi i witam was w drugiej edycji programu Sabotażysta. To gra, w której weźmie udział aż 12 influencerów, codziennie wykonując przeróżne zadania, by wygrać 50 tysięcy złotych. Tym razem wśród uczestników ukrytych jest dwóch sabotażystów, których tożsamości nie poznamy aż do końca gry. Sabotażyści nie wiedzą o sobie nawzajem, ale mają oni jeden wspólny cel. Nie dać się złapać i zrobić wszystko,
Julia Żugaj załamana przez hejt, wylała się fala hejtu z powodu zasad nagrywania wspólnych TikToków, jakie opublikowała, ludzie uznali je za zbyt restrykcyjne. W ostatnim czasie ma dużo dram, te wszystkie dramy są bardzo głupie. Zarabia ze Żugajek bardzo dużo hajsu, to mogłaby przynajmniej lepiej traktować swoich fanów, dlatego że aroganckie zachowania nie są dobrym pomysłem, ponieważ każdy ich nie cierpi. Powinna zrobić sobie przerwę od internetu i się wyluzować, wróci wtedy silniejsza. Young Multi na ostatnich streamach dodał możliwość wysyłania donate'ów AI.
Moi drodzy, dzisiaj testujemy nowe donaty, widzowie, testujemy. Otóż testuję donaty AI. Miejmy nadzieję tylko, że mnie Twitch nie zbanuje. Oczywiście to wszystko jest przerobione komputerowo i to nie ja mówię. Jakbym mówił jakieś dziwne rzeczy, widzowie, to to nie jestem ja. Oho!
Kamileksior asked me, co sądzisz o zwierzaku i jego chorobie? Czy myślisz, że dożyje on do końca tego roku? Ciężkie pytanie. Nie jestem weterynarzem ani jasnowidzem, żeby przewidywać przyszłość zwierzaka. Trzymam kciuki, żeby wszystko było ok i żeby zwierzak miał jak najlepszą opiekę. Ale pamiętaj, że wszystko zależy od wielu czynników, nie tylko od choroby.
Ja p***ole. Przesada, kurwa, nie?
Jego widzowie zaczęli nadużywać tych donate'ów, pojawiały się bardzo dziwne wiadomości i często bardzo zboczone nawiązujące do Lenki. Na stronie odpowiadającej za te donate'y można ustawiać cenzurę, ale ona nie zawsze działa. Dlatego pojawiały się dziwne i śmieszne wiadomości. Dziękuję za obejrzenie filmu, jeżeli spodobał Ci się film, zostaw suba i lajka. Widzimy się w następnym filmie.